Story time z ostatniej godziny. Więc było tak, że byłam na placu. Jeszcze chciałam powiedzieć, że inni też byli i to jest prawdziwe story time, więc jak ktoś nie wierzy, to proszę wejdź na inny film. Więc był pan z dzieckiem, który był na Jany. I se spytał, czy może kredkę, czyli kredę, i my nic, w sumie taka cisza zapadła i są wziął. I my z ekipą taki szok moralny, raczej ja, ale no, i my gadamy po cichu z tą ekipą, żeby tego pana nazwijmy Stefcio. I żeby Stefcio nie usłyszał, bo my byliśmy kula centymetry przed sobą i nagle mówi, że to są jego kredy, nie jakby co, ale kto tak mówi, nie mam nic do tego dziecka, ale jednak, ale jak tak można? To są moje kredy i a, a, a. I ten Stefcio patrzał się na mnie, no fakt, że dojrzałam szybciej, ale jednak, i nagle niespodziewane zakosił wszystkie kredy. Nie wnikać, że było małe dziecko, jego też było małe, chyba jakieś trzy pięć lat i ja to rozumiem, ale moi rodzice tacy nie byli i nie są. I nawet Bobrzyca, pozdrawiam Bobrzyca i całą ekipę, ale powracając do Bobrzyca, nawet ona się bała tego Stefcia i jakoś zdobyliśmy kredy i potem poszłam z moją siostrą i jej boyfriend na inny plac, by